Cześć, ja nazywam się Samar i dzisiaj pokażę Wam przepis, który mnie przenosi do lat dziewięćdziesiątych. A lata dziewięćdziesiąte to czasy mojego dzieciństwa. Te czasy kojarzą mi się niezwykle z Bliskim Wschodem i Bejrutem, bo właśnie wtedy jeździłam do swoich dziadków do Libanu. No ale wtedy, kiedy nie mogłam pojechać, bo na przykład była szkoła, miałam zawsze jedno marzenie, żeby tata przywiózł nam szawarmę. Szawarma to bliskowschodnia odmiana kebabu. Powiedziałabym, że zdecydowanie lepsza odmiana kebabu, bo kebab to jest danie tureckie, a szawarma to danie bliskowschodnie. No i teraz musicie sobie to wyobrazić. Mięso, które się piecze, do tego mamy sos na bazie pasty sezamowej, czyli tahiny. I w środku są frytki. Tak, dlatego właśnie kebab jest gorszy, bo w szawarmie są frytki, które dają tą niesamowitą strukturę kremową, a zarazem chrupiącą i wypełniają nam całe danie. No więc działamy i od razu Wam powiem, w ogóle się nie przejmujcie, bo to danie zupełnie nie jest skomplikowane. Faktycznie piecze się koło trzydziestu do czterdziestu minut, ale samo przygotowanie zajmie nam, no powiedzmy dziesięć minut. No to zaczynamy. Najważniejsza jest marynata. Łączymy sok z cytryny, oliwę z oliwek, troszeczkę octu winnego, czosnek i teraz klucz tego przepisu są przyprawy. Libańskich siedem przypraw. To mieszanka sekretna, każda libańska babcia ma swoją mieszankę, ale znajdziecie tutaj imbir, odrobinę cynamonu, odrobinę czarnego pieprzu. To naprawdę niesamowicie pachnie. No i czasami się niektórzy śmieją, że jeżeli chcecie poznać Libańczyka, to zazwyczaj on ma swój woreczek siedmiu przypraw. Do tego kolendra, jak widzicie, nie żałuję przypraw, papryka, szczypta cynamonu i kumin. Całość mieszamy. Moja marynata jest już gotowa, czyli to jest ten moment, kiedy dodam sól. Spróbuję, czy na pewno sól jest solą, bo można się łatwo pomylić i dodać na przykład cukier.
Pycha. No i teraz mam przygotowane dwa naczynia i Was absolutnie zaskoczę. Pewnie wyobrażacie sobie, że kebab albo shawarma to musi być danie mięsne. No i oczywiście przygotujemy dzisiaj taką wersję, żeby nie było. Zrobimy coś tradycyjnie, ale prócz tej tradycyjnej szawarmy mięsnej przygotujemy też dzisiaj szawarmę grzybową, która, obiecuję Wam, będzie równie pyszna, a nawet lepsza od tej szawarmy mięsnej. Dlatego, że szawarmę mięsną znamy, a grzyby mają wyjątkową strukturę po upieczeniu. Mam tutaj pieczarki i boczniaki, które doskonale nam zaimitują strukturę mięsa. Boczniaki są dosyć twarde w smaku nawet po upieczeniu, za to pieczarka będzie mięsista. Będę robić to wszystko w tych samych proporcjach, zarówno dla mięsa, jak i dla grzybów. Tak więc jeżeli macie gości, którzy nie jedzą mięsa, możecie przygotować od razu dwie potrawy i tak zwanie upiec je na jednym ogniu. Ja nie jestem mistrzem przysłów, ale mam nadzieję, że zrozumieliście, co chciałam powiedzieć. Marynata. Pół daję tu, pół daję tu i do tego cebula. Pół daję tu, pół daję tu. No i teraz tak. W jednej części mieszam grzyby, w drugiej części mieszam mięso. Tak przygotowane mięso i grzyby wstawiam do piekarnika na mniej więcej dwadzieścia minut. Po dwudziestu minutach dodam do nich pomidory, które wypuszczą sok i będą właśnie w tym chlebie pita dawać jeszcze taką soczystość do całego dania. Dobra, to wkładamy. Nie ma czasu. Mięso i grzyby się pieką, tak więc bierzemy się za przygotowanie dodatków. Zaczynamy od sosu taratur, czyli sosu na bazie pasty tahini. Najlepsza pasta tahini jest wtedy, kiedy sezam jest delikatnie podprażony, wtedy on nie jest gorzki, ma taką orzechową, delikatnie orzechową nutę, no i odrobinę słodyczy. Tak więc do naszego sosu idzie spora ilość tahiny, odrobina czosnku, sól, sok z cytryny. I teraz uwaga, jak dodamy soku z cytryny, Musimy od razu dodać odrobinę wody. Mniej więcej ta odrobina to jest taka sama proporcja, czyli tyle, ile dacie soku z cytryny, tyle dodajcie wody, bo sok z cytryny sprawia, że ten sos nam gęstnieje, ale tak bardzo, że staje się po prostu, że moglibyśmy tak naprawdę łyżkę w nim stawiać. Sekretnym składnikiem libańskim już wiecie, że jest siedem przypraw, które też dodaję i całość mieszam. Sos tahini gotowy i zobaczcie, jaką on ma wspaniałą, aksamitną, gładką, gęstą, ale zarazem lejącą się konsystencję. Ok, bierzemy się za przygotowanie kolejnego składnika, który nam będzie potrzebny do naszej szawarmy, czyli absolutnie Was zaskoczę. Będzie to połączenie świeżej kolendry i cebuli. Całość zamarynuję. Pewnie Was to absolutnie już nie zdziwi w siedmiu libańskich przyprawach. I dodam odrobinę oliwy z oliwek, która nam wszystko połączy. Całość wymieszam, no i odstawię. Nasza cebula dokładnie potrzebuje takiego czasu, ile piecze się mięso i grzyby. dwadzieścia minut minęło, tak więc wyjmujemy nasze mięso i grzyby i dodamy do nich pomidory, tak jak mówiłam. Teraz wszystko wymieszam, żeby przypiekły mi się zupełnie inne części. Zarówno mięso, jak i grzyby są już miękkie. A pomidory dodadzą takiej dodatkowej struktury i smaku temu daniu. Zresztą, jak byliście na Bliskim Wschodzie, to na pewno kojarzycie, że na samej górze właśnie szawarmy jest cebula i pomidory. I to samo odtwarzamy w naszym domowym zapleczu, czyli w piekarniku. Dania lądują z powrotem na kolejne dziesięć minut do piekarnika. No i to jest też ten moment, bo zostało ostatnie dziesięć minut, żeby upiec nasze frytki. No i jakie inne frytki mogłabym wybrać do tego przepisu, jak zygzaki. Super chrupiące frytki z mojego dzieciństwa, czyli z lat dziewięćdziesiątych. Chyba nie ma osoby, która jako dziecko po przedszkolu ich nie jadła. Najlepsze były z keczupem, a mi te frytki kojarzą się właśnie z Bejrutem.
I wkładamy tak na dziesięć dwanaście minut. Frytki się pieką, mięso i grzyby również. To ostatni taki moment, żeby przygotować pozostałe dodatki. I podpieczymy bułkę, żeby również była ciepła i chrupiąca. Do tego dania możecie wybrać chleb arabski, czyli taki ultra cienki chleb, który można rozdzielić na dwie części i zawinąć go niemalże jak naleśnika. Albo pieczywo, które ja dzisiaj mam, czyli chlebki pita. One charakteryzują się tym, że są troszeczkę grubsze, bardziej przypominają bułeczkę. Zrobiłam takie charakterystyczne kiszonki, do których właśnie włożymy nasze mięso, grzyby, sos, sałatę i ten farsz z cebuli. Wrzucam je na ostatnie dwie minuty i składamy nasze szawarmy. Pachnie to fenomenalnie. Czuć przyprawy, czuć kumin, czuć cynamon, czuć paprykę. Unosi się taki lekko octowy zapach, a do tego pomidory, które przełamią te wszystkie smaki i sos tahiny, który doda nam trochę kwaskowości i trochę słodyczy. To jest ten moment, kiedy składamy nasze danie, czyli ulubiony moment. Mięso nam się super upiekło, grzyby również. Widać, że z jednej strony są miękkie, z drugiej strony mają takie chrupiące elementy lekko przypieczone. I teraz tak, do środka nakładamy po kolei. Zacznę od tej szawarmy grzybowej. Mieszam ją z pomidorami delikatnie i nakładam pomidory z grzybami do środka bułki. Następnie daję kilka frytek, odrobinę cebuli, sałatę i sos tahini. Jeszcze dodam troszeczkę grzybów na górę i gotowe. To samo robię w przypadku szawarmy mięsnej. Zaczynam od mięsa z pomidorami. Staram się to tak zrobić, żeby wszędzie było wszystko. Potem dodaję cebuli z kolendrą.
Frytki. Kolejność jest tutaj absolutnie dowolna. Ważne, żeby wszystko znalazło się w środku. Może sos i na końcu dam sałatę. Jeszcze trochę mięsa na górę i sosu. I gotowe. Oto danie, które przeniesie Was na ulicę Bejrutu, czyli do miasta, które kojarzy mi się z moim dzieciństwem. Mam nadzieję, że ta domowa Shoarma przeniesie Was także na Bliski Wschód i sprawi, że posmakujecie tego, jak naprawdę on smakuje. No i nie zapomnijcie dodać do niego frytek. Ja wiem, że to jest taki dodatek, który myślicie sobie, że on nic nie zmienia, ale jak spróbujecie Shoarmy z frytkami w środku, nie obok, nie będziecie już chcieli jeść innej.